Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Nazywam się Witold Tumanowicz, jestem prezesem tego stowarzyszenia. Razem ze mną są przedstawiciele Ruchu Narodowego, Robert Winnicki, Krzysztof Bosak oraz osoby poszkodowane przez policję ostatnimi czasy. Właśnie z tego względu tutaj się spotkaliśmy. Adam Andruszkiewicz, Andrzej Bojarski oraz przedstawiciel Stowarzyszenia Marsz Niepodległości w zakresie prawnym Marcin Iwanowski. Chciałem na początku powiedzieć o takim fakcie, że wczoraj zakupiłem część długu rzecznika, rzecznika prasowego policji Mariusza Sokołowskiego, po to, by może przynajmniej w części, w jakimś tam stopniu mówił prawdę o zachowaniach policji, o tym, w jaki sposób policja działa w ostatnimi czasy wobec osób, które wybierają się na Marsz Niepodległości. Ostatnimi czasy wiemy, że pra- prawdomówny jak policjant jest niestety oksymoronem i chcemy, żeby przynajmniej w jakiejś części ci właśnie policjanci mówili prawdę o tym, jak wygląda, wyglądają szykany wobec patriotów, wobec osób, które wybierają się na Marsz Niepodległości. Ja przekażę głos teraz przedstawicielowi jednej, jednej z osób, która, która właśnie została poszkodowana przez policję ostatnimi czasy, panu Andrzejowi Bojarskiemu. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, dobrze, dobrze. Proszę Państwa, nazywam się Andrzej Bojarski, jestem z Ostrołęki, jestem działaczem Stowarzyszenia Narodowa Ostrołęka, jestem prezesem tego stowarzyszenia. Ostatnim czasem to jest w dniu czwartego listopada, czyli przedwczoraj, odwiedzili mnie funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego z Ostrołęki z postanowieniem prokuratora o wydaniu różnych materiałów, jakichś tam flag, transparentów i tak dalej, które miałyby łamać paragraf dwieście pięćdziesiąty szósty. Oczywiście nie znaleziono tak, takich materiałów, poza tym, że skonfi- skonfiskowano mi komputer osobisty, na którym zresztą pracuję teraz w ramach kampanii wyborczej. Jestem kandydatem do Rady Miasta z pierwszego miejsca na liście. Hmm, zaraz może po kolei. Aha. Znaczy, no, chciałbym zwrócić uwagę na to, że mm, przypuszczam, że jest, jest to całe zamieszanie spowodowane moją aktywnością na polu zarówno politycznym, jak i historycznym, gdyż, gdyż działam w różnych grupach o charakterze historycznym, rekonstrukcyjnym, utwarzam różne formacje wojskowe, Narodowe Siły Zbrojne też, z innymi.
Czy dobrze, może, może dziękuję, jeśli ewentualnie jakieś pytania, to proszę.
Chcemy jeszcze przekazać tutaj głos Adamowi Andruszkiewiczowi z Podlasia. Tam, z tego co wiemy, najwię- było najwięcej tego typu zachowań nie, policji, karygodnych zachowań policji. Proszę.
Witam serdecznie, nazywam się Adam Andruszkiewicz, jestem liderem listy K W W Ruch Narodowy w mieście Białystok. Szanowni Państwo, mniej więcej od tygodnia otrzymuję codziennie informacje o kolejnych najściach policji, funkcjonariuszy również Wydziału Kryminalnego na prywatne mieszkania działaczy Młodzieży Wszechpolskiej, kibiców, patriotów, którzy wybierają się na Marsz Niepodległości. Te osoby informują mnie, że są nachodzone bezpodstawnie, są nachodzone bez wcześniejszego uprzedzenia. Osoby niektóre, które przede wszystkim nie są karane kiedykolwiek, tak? Zostały również na, e, zakłócony ich spokój. E, osoby niekarane, osoby, które nigdy nie miały kolizji z prawem, e, a także osoby, które po prostu sympatyzują z Marszem Niepodległości. E, niektóre osoby również informują mnie o tym, że policja była u nich dwu lub nawet trzykrotnie, chociaż miała do tej pory kontakt z tymi osobami przez telefon, tak? I mogę spokojnie również zadzwonić i zapytać te osoby, czy wybieramy się na marsz, w jaki sposób jadą na marsz, bo przede wszystkim te wizyty właśnie tego dotyczy, dotyczą. To znaczy funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego pytają osoby, które najdą w domach, tak, czy też nawet ich rodzinę, jeżeli nie zostaną tej osoby, czy wybierają się na Marsz Niepodległości, w jaki sposób jadą, z kim jadą. E, według mnie jest to łamanie prawa i nękanie naszych działaczy, z tego względu, że Konstytucja Rzeczypospolitej gwarantuje nam swobodę poruszania się do, po kraju i jeżeli osoba nie ma nakazu sądowego o areszcie, może spokojnie jechać do Warszawy na Marsz Niepodległości. E, też chciałbym zwrócić uwagę na sytuację, kiedy w Białymstoku pod Komendą Wojewódzką Policji e, zorganizowaliśmy podobną konferencję prasową właśnie dla przedstawicieli mediów. E, po konferencji e, zostaliśmy wszyscy wylegitymowani przez policję, radiowozy nas doganiały po prostu, kiedy odchodziliśmy stamtąd. Jesteśmy wszyscy nagrani, więc uważamy, że jest to pewien sposób szykany i szantaż i również będziemy składać w tej sprawie pismo do Rzecznika Praw Obywatelskich. Dziękuję bardzo.
Jeszcze o głos poproszę przedstawiciela Zespołu Prawnego Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, Marcina Iwanowskiego. Bardzo proszę.
Do kamery.
Szanowni Państwo, wbrew pozorom, wbrew tłumaczeniom policji, że wykonują tylko standardowe czynności wynikające z, z ich zadań, wynikające z ustawy o policji, nie są to, Szanowni Państwo, działania standardowe. Okoliczności sprawy, warunki, w jakich są podejmowane, te, podejmowane czynności przez policję, wskazują, że, że ich celem nie jest wykrywanie przestępstw, ich, nie jest, ich, nie jest, ich celem nie jest ochrona bezpieczeństwa i porządku publicznego, ale celem ich jest zastraszanie, nękanie działaczy, przede wszystkim działaczy politycznych, społecznych, jak również osób, które wybierają się na Marsz Niepodległości lub wyjazd na taki Marsz Niepodległości organizują. Mamy tu do czynienia z dwoma przypadkami działań policji. Pierwsze to są przeszukania. Właśnie dotarłem do protokołu Żądania wydania rzeczy, które są skierowane do, do jednego no, z działaczy nękanych przez, przez policję. I został on w nim wezwany do wydania materiałów zawierających treści propagujące ustrój faszystowski, nawołujący do nienawiści na tle różnic narodowościowych i rasowych. Szanowni Państwo, jakkolwiek postanowienie to zostało wydane zgodnie z, z procedurami wynikającymi z kodeksu postępowania karnego, to jednak sugerują one, że, że osoba, w której, w której zostało dokonane przeszukanie, takie treści o, o charakterze faszystowskim posiada, co jest, co jest insynuacją i to jest, co jest, co jest niepotwierdzonym zarzutem, stawiającym osobę taką w złym świetle, w szczególności wo, wobec kandydowania jej w wyborach samorządowych. To jest bardzo niepokojące, że, że takie rzeczy się dzieją w przededniu po pierwsze Marszu Niepodległości, a po drugie w przededniu wyborów e, samorządowych. Warto skomentować również te już dziesiątki przypadków w całej Polsce nachodzenia przez policję osób będących, no, które wybierają się na Marsz Niepodległości. Z okoliczności tutaj przedstawionych przez, przez samych zainteresowanych wynika, że one są nękane, są, są nachodzone o, o, o rannych porach dnia, są nawet zniechęcane do udziału w Marszu Niepodległości, co na pewno nie ma na celu obrony bezpieczeństwa i porządku publicznego. Jeśli celem policji jest rzeczywiście ochrona bezpieczeństwa i porządku publicznego, no to no, zniechęcając osoby, y, uczestników do uczestników zgromadzenia do uczestnictwa w nim, no rzeczywiście cel po, poniekąd może, może osiągnąć, bo jeśli na, na manifestację nikt by nie przyjechał, to, to rzeczywiście żadnych, <laughs> żadnych naruszeń prawa podczas Marszu, Marszu Niepodległości nie będzie. Natomiast okoli-, te okoliczności zdarzeń wskazują na to, że jest to nękanie i będziemy apelować, już apelujemy do, do wszystkich osób wybierających się na marsz, organizujących wyjazdy, aby nie udzielały policji żadnych informacji poza stricte wynikającymi z przepisów prawa, to jest, aby nie podawało im innych informacji niż swoje dane osobowe, imię, imię, nazwisko, obywatelstwo, miejsce pracy i miejsce zamieszkania. Natomiast, szanowni Państwo, jeśli te sytuacje nękania przez policję będą się powtarzały, rozważymy wezwanie, wezwanie Osób wybierających się na marsz do obywatelskiego nieposłuszeństwa i w ogóle odmawiania policji udzielania jakichkolwiek informacji, w tym poddawaniu się legitymowaniu, mimo że jest to, jest to wykroczenie karane grzywną. Natomiast w okolicznościach takich, kiedy jest łamane prawo, prawo obywateli do wolnego zgromadzania się, należy przedsięwziąć kroki często bardzo radykalne.
A jaką, jaką formę ten...
Dziękuję.
Jeszcze sekundkę, jeszcze sekundkę.
Co pan ma na myśli, mówiąc o nękaniu konkretnie? O jakich okolicznościach pan mówi?
Pytanie później. Jeszcze Krzysztof Bosak.
Już za chwilę.
Ja tylko dwa zdania i, i proszę Państwa, chciałem zwrócić Państwa uwagę na to, że wtorkowe działania policji miały miejsce w całym kraju. To się w mediach nie odbiło, nie przebiło. Nie wiem, czy policja, czy służby prasowe policji informowały o tym, jak mają w zwyczaju. Przeszukania miały miejsce w Łodzi, miały miejsce na Podkarpaciu, we Wrocławiu, na Mazowszu. My Państwu przedstawiliśmy działaczy Ruchu Narodowego, natomiast przeszukanych było wiele prywatnych firm, które produkują akcesoria kibicowskie czy patriotyczne. Toczy się jakaś duża akcja, o której opinia publiczna nie jest absolutnie informowana i zapewne ma to związek z tą swego rodzaju kampanią, jaką wywołał minister Sienkiewicz, wprawiając w ruch i policję, i prokuraturę. Przypomnijmy, że z taśm, gdzie zostali podsłuchani ministrowie, wynika, że minister Sienkiewicz ma swojego prokuratora w każdej prokuraturze na podstawie uzgodnień z prokuratorem generalnym, a w policji panuje przerażająca ignorancja w sprawach politycznych. Dla przykładu lubelski sąd musiał ustalać, że falanga jako symbol przedwojennego obozu narodowo-radykalnego nie jest symbolem łamiącym przepisy dwieście pięćdziesiątego szóstego artykułu kodeksu karnego. Mimo to po raz kolejny w trakcie przeszukań mamy informację, że policjanci, znajdując rzeczy z symbolem falangi, cieszą się, że mają to, czego szukają. Podobnie jeżeli znajdą naklejki ze słowem nacjonalizm i tak dalej, i tak dalej. To nie są rzeczy bez konsekwencji. Dla przykładu w sprawie spotkania publicznego, w którym brałem udział ja i Robert Winnicki w lutym, jeżeli się nie mylę, w Bielsku Białej, do dzisiaj toczą się w policji dwa dochodzenia, w komendzie w Żywcu i w komendzie w Bielsku Białej, przez ponad pół roku. Więc chcemy Państwa uwagę zwracać na to, dlatego że to nie są rzeczy, jak mówię, bez konsekwencji, a w policji panuje ignorancja w sprawach ideowo-politycznych.
Dobrze, jeszcze Robert Winnicki, proszę.
O nękaniu jeszcze.
Proszę Państwa, krótki komentarz do tego, co się dzieje. Dwie rzeczy w tej chwili się dzieją. Po pierwsze, służby państwowe, zwłaszcza policja, również prokuratura na polityczne zamówienie, eskalują napięcie przed Marszem Niepodległości. Dokładnie tak trzeba powiedzieć, że działalność policji, prokuratury w skali kraju ma na celu podniesienie temperatury przed Marszem Niepodległości. Są to szykany skierowane w, w stronę działaczy narodowych, w stronę działaczy ruchu narodowego, działaczy patriotycznych. Są to szykany skierowane w kierunku ludzi, którzy nie mają konfliktu z prawem, którzy nie są o nic podejrzani, którzy są pomawiani przez policję i prokuraturę o to. Trzeba to bardzo wyraźnie powiedzieć. Trzeba o tym powiedzieć tym bardziej wyraźnie, że mamy do czynienia z finiszem kampanii do wyborów samorządowych. I te zorganizowane akcje policji i prokuratury mają również charakter szykan politycznych skierowanych, wymierzonych w ruch narodowy. E, chciałbym zaapelować w tym miejscu do komendanta głównego policji, a do także do wszystkich innych służb, a dlaczego do innych służb, to powiem za chwilę, o to, żeby zaprzestała policja szykan wobec uczestników Marszu Niepodległości, wobec działaczy Ruchu Narodowego. Apeluję również do innych służb, żeby przestały się zajmować działaczami narodowymi e, i żeby nie, nie doszło w tym roku do takich akcji, do jakich, jak mamy wszelkie prawo domniemywać, doszło w zeszłym roku. Otóż z taśmy, z afery taśmowej, z książki ujawnionej, z książki napisanej po aferze taśmowej wynika i z naszych obserwacji, doświadczeń, z relacji świadków, że chociażby incydent ze spaleniem budki pod ambasadą rosyjską w ubiegłym roku na Marszu Niepodległości był incydentem wywołanym, sprowokowanym, przeprowadzonym przez służby specjalne państwa polskiego. Dlatego, proszę Państwa, zwracam również uwagę na to i po raz kolejny apeluję do organów państwowych o zaprzestanie szykanowania działaczy patriotycznych, działaczy ruchu narodowego. Dziękuję, możemy
Czy są jakieś pytania?
Tylko to nękanie.
No.
Każdy,
Do kamer.
Do kamery. Tutaj. Tak.
każdy policjant przed podjęciem czynności, przy, przy wykonywaniu czynności powinien wskazać podstawę prawną i faktyczną e, dokonywania e, swoich, swoich działań. Natomiast policjanci przy dokonywaniu czynności wobec e, uczestników Marszu Niepodległości, osób planujących wyjazd na Marsz Niepodległości, e, tych podstawowych wymogów wynikających z, z ustawy o policji e, nie wykonują. Nie pouczają e, osób, osób, wobec których dokonują czynności, o prawie złożenia e, skargi na ich działania, o prawie złożenia zażalenia do, do prokuratora. Każdy obywatel ma prawo w sposób nieskrępowany korzystać ze swoich praw obywatelskich, w tym do, do prawa do zgromadzania się. Jeśli jest odwiedzany przez policję, często w warunkach no, ewidentnie urągających jego, jego godności. Tutaj wskażę na przykład, że uczniowie, często osoby nieletnie, są wyciągane z, z lekcji, pracownicy są wyciągani z zakładów pracy, często osoby są nachodzone w domu, budzi się ich, odbywa się to w obecności rodziców osób nieletnich, w obecności pracodawców no, osób zatrudnionych, co nie, nie trzeba nikomu tłumaczyć, że obecność policji no, wywołuje od razu podejrzenie co do, co do osoby, wobec której takie czynności się odbywają, więc jak najbardziej należy uznać to za nękanie. No i odbywa się to w oblicz-, w, również w, w przededniu Marszu Niepodległości i treści, które, które są przekazywane tym uczestnikom przez policję, a więc przede wszystkim z-, zniechęcanie do udawania się do, na Marsz Niepodległości, zniechęcanie do organizowania wyjazdów, również zniechęcanie przewoźników oferujących transport do, do rozwiązywania umów z organizatorami wyjazdów, no, są przykładem daleko idących szykan, które w, w państwie prawa nie powinny mieć miejsca.
To ja mam jeszcze jedno pytanie. Mówił pan, że będziecie sugerować jakąś formę nieposłuszeństwa obywatelskiego. Jaką formę to nieposłuszeństwo obywatelskie miałoby przyjąć?
Każdy oby-, każdy obywatel jest zobowiązany do poddania się czynności legitymowania przez, przez policjanta, jeśli policjant wskaże podstawę prawną i przyczynę tego legitymowania. Podczas takiego legitymowania należy podać swoje, no, okazać swój dokument tożsamości oraz podać no, takie podstawowe dane, no, obywatelstwo, miejsce zamieszkania, miejsce zatrudnienia. Jednak to uprawnienie policji jest nadużywane przez policję. Dochodzi do sytuacji, kiedy, kiedy bez żadnej przyczyny dokonuje się czynności legitymowania, tak, tak jak to miało miejsce na przykład w Białymstoku wobec osób uczestniczących w zgromadzeniu, które było sprzeciwem wobec, wobec działań policji. Więc my rozważamy, jeszcze nie wzywamy, natomiast będziemy rozważać, aby wezwać do obywatelskiego nieposłuszeństwa i odmowy poddawania się czynności legitymowania, mając na, mając na uwadze, że jest to wykroczenie, bo każdy obywatel jest obowiązany do poddania się czynności legitymowania, natomiast w takich okolicznościach będzie to uzasadnione i miejmy nadzieję, że przed, przed, ewentualnie przed sądem będziemy dochodzić swoich racji i prawa obywatela do odmowy wykonania swojego obowiązku.
Przejdziecie pokojowo w Marszu Niepodległości?
Uczestnicy Marszu Niepodległości zawsze przychodzą pokojowo, natomiast niestety, chociaż to już nie, nie jest pytanie do, do mnie jako do, do, do prawnika, do Marszu Niepodległości włączają się prowodyrzy, włączają się osoby, którym często zależy na wywoływaniu rozrób czy bójkach z policją. Natomiast policja często im to zadanie ułatwia, ewidentnie prowokując lub nawet organizując pewne burdy, o czym, o czym mamy wiedzę.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, tak?
Ja mam takie pytanie.
Jeszcze.
Y, Jak z bezpieczeństwem przejścia przez most? Kwestia, czy to jest bezpieczne rozwiązanie, czy nie? Bo...
Tak, to jest bezpieczne rozwiązanie, to jest Marsz Niepodległości e, będzie szedł pierwszy raz tą trasą. Wiadomo jednak, że na Stadionie Narodowym odbywają się co roku, odbywają się w przeciągu roku ileś zgromadzeń, zgromadzeń publicznych, czy też imprez masowych i tamtędy przychodzi, przychodzą wielotysięczne tłumy. Wiemy także, że jest to odcinek bardzo szeroki, nawet szerszy niż wiele tras, które organizowaliśmy w zeszłych latach.
Dzięki.